Siemaneczko.
Yo, yo, witamy Was w wigilijny dzień w Kostaryce. Dzisiaj mamy Wigilię. Jest trochę później niż u Was i na pewno będzie w innym klimacie, ale to zobaczycie sami. Oglądajcie. Feliz Navidad. <laughs> No dobra, i pierwsze takie ważne info. dwudziesty czwarty grudzień jest tutaj też normalnym dniem pracującym. Czego mówię też, no bo w Polsce też niektórzy pracują. Aczkolwiek tutaj nie obchodzą takiej wigilii jak my i nie ma kolacji wigilijnej po prostu, dlatego wybieramy się teraz na zakupki do Walmartu. Szał zakupowy jest jak wszędzie, jest pełno ludzi. I to nie tylko pod tym wielkim marketem, tu Walmartem. Też jak e, przejeżdżaliśmy, było ogólnie od groma ludzi na ulicach. Wszędzie, no szał zakupowy po prostu. I co? Sklepy tutaj są otwarte dzisiaj normalnie do dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej. Także raczej ci ludzie kolacji by nawet nie zdążyli tak zjeść normalnie. Co mi się podoba, w Kostaryce już nie mają tej obsesji na punkcie maseczek, chodzenia w tym i tak dalej. To jest na plus, ponieważ wszystkie prawie poprzednie państwa, no dobra, nie wszystkie, dwa ostatnie miały na tym punkcie bzika i trzeba było łazić w tych szmatach. <laughs> Słuchajcie, jest ciężko znaleźć produkty, które nam odpowiadają, powiedzmy pod polską Wigilię. Także śledzia nie znajdziemy, z tego co zauważyłem. Do pierogów, w ogóle twaróg czy coś, to kosztuje chyba z czterdzieści złotych ogólnie za taki mały kubeczek. Także sobie chyba musimy to odpuścić i coś innego wykombinować. No ale zobaczymy jeszcze, co się uda znaleźć. Cię kombinujemy naprawdę, co się da. Ciężko, ciężko jest, ale dajemy radę coś tam znaleźć, powiedzmy. Co mnie denerwuje? Ludzie mnie <laughs> denerwują na pewno w święta. Jest ich tu za dużo stanowczo. Teraz mamy pustą alejkę praktycznie, ale tak to się przepycham cały czas z każdym. No, nie patrzą nawet, wjeżdżają wózkami w ciebie i tak dalej, nie? Świąteczna atmosfera. I... A. Dobra, mamy zestawik jakiś zrobiony i tak więcej nie przejemy, szczerze mówiąc. Także nie ma co brać w tylu rzeczy, powiedzmy. No, dwunastu dań to nie będzie na pewno, ale, ale przynajmniej będzie coś innego niż na co dzień teraz jedliśmy tutaj. No dobra, mamy nasze zakupki. Postaliśmy w kolejce z pół godziny, dobra, jak nie lepiej. No i jedziemy już sobie Uberkiem do domu. No dobra, jesteśmy już u nas na kwaterze. I co? Mamy taki zestawik. Znaleźliśmy coś, zrobimy coś a la bigos z kapustki. Tutaj jest jakiś te koncentrat a la e, czosnek, cebulka, pieczarki, suszone śliwki. Tutaj mamy na inne danie e, rybkę. Niestety nie było śledzia, nic, no mamy pangę.
Yy, z ziemniaczkami będzie, tu jest bułka tarta, jakiś serek do tego też. Na jutro mamy ciasto, <laughs> na pierwszy dzień świąt i winko. I co? I tak przekąski jeszcze wzięliśmy przy okazji, jakieś żelki, tutaj są owoce takie, powiedzmy. Yy, a, papryczka jeszcze dochodzi, też to będzie do bigosu raczej. Yy, co, chipsy jakieś, to na pancake'i i oczywiście monsterek. No i to Sara wzięła też jakiegoś tuńczyka na, na kiedyś sobie, powiedzmy. I za to wszystko zapłaciliśmy, już wam mówię, dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset kolonów, co wychodzi jakieś dwieście dwadzieścia złotych. Czy dużo, czy mało, nie wiem, aczkolwiek no mamy jakiś zestawik na święta i będziemy iść zaraz gotować, przygotowywać to do kuchni. A, jeszcze najważniejsze, bagieteczka do podzielenia się bagietką, chlebem ala zamiast e, opłatka, ponieważ nie mają tu opłatków, niestety nie znaleźliśmy nic takiego, także podzielimy się bułką. Dobra, zaczynamy. Obieramy sobie ziemniaczki, kapustkę sobie przygotowujemy i lecimy z tematem. Niestety pani tutaj też robi obiad obok nas, co nam trochę utrudniło, jest mała kuchnia, ale damy radę, nie? I tak wygląda ogólnie nasza cała kuchnia. Jest, jest ok, w porządku, ładnie i mamy taki salonik tutaj na potem, że tak to ujmę. Dobra, nie będę cały czas kręcić, pani akurat na chwilę poszła, ale zaraz wróci. Także idę obierać ziemniaczki. No dobra, ziemniaczki gotowe, będą do gotowania. Mamy już kapustkę z papryczką, z czosneczkiem i no ogólnie z przyprawami. Się już powoli tu gotuje. Więc zostaje cebulka do przygotowania, śliwki i pieczareczki. I działamy dalej sobie powoli. Pieczareczki smażymy. Tu już można śliweczki dodać. Cyk, wszystkie <laughs> naraz. I trzeba to zamerdać. <laughs>
Mamy kucharzynę pierwsza klasa.
Co, pieczareczki? Cebulka doszła do pieczarek. To już jest zamieszane. Niestety to nie będzie zwykły bigos, nie mamy kapusty kiszonej, mamy zwykłą. Także na pewno to będzie coś innego. Ale no trzeba sobie jakoś radzić, nie? Co by nie było. Będzie dobrze. <laughs> Rybka się dalej rozmraża. Trochę jej pomagam, lód ściągam, żeby szybciej się rozmroziła. Co, woduję, gotujemy wodę na jajka, a to się robi dalej.
No i co, praktycznie wszystko zrobione. Trzeba będzie rybkę później podsmażyć jeszcze i ziemniaki ugotować, ale to potem. Słuchajcie, dowiedziałem się, że na święta tutaj będziemy sami z właścicielką, także nie będzie zbędnych ludzi, że tak to ujmę. No i jest fajnie, mi się to podoba akurat. Przynajmniej do kuchni nie będzie problemu się dostać. A i mała poprawka, niektórzy obchodzą tutaj wigilię, kolację, ale mało kto, bo większość z reguły pracuje też. No ale nie są niektórzy tacy. Dawaj, dawaj, dawaj. Zostały dwie godzinki jakieś. I tu Sara dalej kroi. Coś na jakąś sałateczkę. I czekamy, czekamy. Dzyń, dzyń, dzyń. Wyszedł trochę ciemny. Przez śliwki ogólnie. No ale jest ok. I zupkę mamy. Niestety nie będziemy mieli barszczyku, <laughs> będziemy mieli zupkę pomidorową. Aczkolwiek musimy już ją teraz zaraz kończyć, bo nie mamy więcej garnków tutaj ogólnie na ziemniaki i tak dalej. Trzeba zacząć już ziemniaki gotować, także zupeczka zaraz wchodzi. Wjechało pierwsze danie. <laughs> No. Co, ziemniaczki się zaczęły gotować. I niedługo smażymy rybkę, no ale nie mogliśmy pogodzić niestety z braku naczyń wszystkiego, dlatego już zaczynamy powoli. I dobra, młody, piękny, ogolony ponownie. Lecimy. Ziemniaczki powoli się będą kończyć gotować, a my zaczynamy smażyć rybunię. No i mamy koniec. Zostało nam podzielić się chlebkiem, złożymy sobie życzenia i zabieramy się do jedzonka. Tada! Ojej, najedzeni. Było bardzo dobre. <clears throat> Wzięliśmy panią tutaj sprzątaczkę na kolację z nami, wzruszyła się, bo jest pierwszy rok też bez rodziny na święta. No i myślę, że miło jej się zrobiło, że je zaprosiliśmy. No i tak wyglądało to. Na pasterkę tutaj raczej nie pójdziemy, bo i tak nic nie zrozumiemy, no ale co, tak wyglądała nasza wigilia. A teraz jesteśmy na tarasiku, gdzie mamy taki widoczek na muzeum w Kostaryce. No i ogólnie lekki widok na miasto. Bęk. Nie widać aż tak, ale jest z pół gara. Tu jest jeszcze miseczka. Rybki zostało jeszcze wszystkiego, także jutro siedzimy i jemy. <laughs> Robimy masę dalej. No, co, idziemy do pokoiku. Odpalimy sobie jakiegoś Kevina albo coś pewnie. Zaraz zobaczymy. No dobra, to my odpalamy sobie właśnie Kevinka <laughs> albo kolendy, póki co lecą w tle.
I dziękujemy wam serdecznie, że spędziliście z nami jakiś tam część świąt, powiedzmy, mimo że były to tylko jakieś nudne przygotowania, gotowanie i tak dalej, ale jednak dla nas to wiele znaczy. Także życzymy wam jeszcze raz wesołych świąt i co? I szczęśliwego nowego roku powoli, nie? Ale to jeszcze będzie na pewno. <laughs> Piąte święta poza domem, piąte święta razem. Nasze zdrowie.